Smartfon realme C21Y będzie zawsze gotowy do pracy dzięki wyjątkowo pojemnej baterii. Na jednym ładowaniu może działać aż do 45 dni, więc zapomnisz o konieczności częstego sięgania po ładowarkę. Z przyjemnością obejrzysz na nim filmy i zdjęcia. Wyświetlacz zapewnia ostry, wysokiej jakości obraz. Potrójny inteligentny aparat 13 megapikseli pozwoli Ci robić ostre i jasne zdjęcia. Aby uchwycić więcej detali, wykorzystaj tryb makro. Grawerowany na obudowie wzór jednocześnie chroni urządzenie przed śladami palców oraz dodaje stylu. Ten smartfon posiada tryb super oszczędzania energii, który uratuje sytuację, gdy poziom naładowania baterii spada do krytycznego poziomu. Pozwoli osiągnąć wyjątkowo długą żywotność baterii. Realme umożliwia ładowanie zwrotne, a więc pełni także funkcję powerbanku. Może podzielić się energią np. ze słuchawkami czy smartwatchem. Zintegrowany czytnik linii papilarnych ochroni zawartość Twojego smartfona. Prywatny i służbowy numer możesz mieć zawsze pod ręką. Ten model posiada dwa miejsca na karty SIM. Wybierz realme C21Y, jeśli szukasz smartfona o wydajnej baterii z funkcją odwrotnego ładowania. Po więcej informacji na temat realme C21Y wejdź na stronę euro.com.pl.